Jakość snu, a jakość życia. Zapraszam. Ostatnio miałam cały szereg takich konsultacji, które dotyczyły różnego rodzaju stanów obniżonego nastroju, e, ataków paniki i no, bardzo takich różnego rodzaju rzeczy, które bardzo obniżały jakość życia osób, które ja konsultowałam. E, I zauważyłam taką ciekawą prawidłowość, która po prostu bardzo mnie no, zaskoczyła w jakimś sensie, bo bardzo wiele z tych osób, które się do mnie zgłaszały, rozważały, al-, rozważały leczenie farmakologiczne swoich zaburzeń, albo też mm, podjęły już próby leczenia, które jednak były no, z jakich powodów nieudane, bo jak wiemy, środki farmakologiczne nie wszystkim dokładnie pasują, nie wszystkim one po prostu mają też swoje skutki uboczne. W związku z tym niektórzy ludzie mówią, nie, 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 nie chcę używać farmakologii, chyba jednak wolałbym zmienić swój styl życia, o ile jest to możliwe. No i rzeczywiście miałam ostatnio taką sytuację, że zadzwoniła do mnie taka jedna pani, która byłaby dobrą reprezentantką tych wszystkich przypadków, które w ostatnio, właściwie w ciągu ostatnich paru lat przerabiam. I mówi do mnie, że ona ma ataki paniki, że ona boi się wyjść z dziećmi z domu, że boi się być sama, że, że ma ciągłe myśli o śmierci, ciągle myśli o różnych rzeczach. No i że no, ogólnie funkcjonuje fatalnie. I mm, chciała pójść właśnie do psychiatry, no ale prywatnie było bardzo drogo, bo to za granicą. A tak trzeba było po prostu, że tak powiem, poczekać w tak zwanej kolejce. No i w międzyczasie jej koleżanka poleciła jej mnie. Więc zaczęłyśmy na ten temat rozmawiać i okazało się, że tak jak w większości tych przypadków, o których mówię, przyczyną tego złego samopoczucia było po prostu długo, długofalowa deprywacja snu, czyli brak, brak po prostu odpowiedniej ilości godzin snu. No, tutaj mieliśmy akurat do czynienia z młodą mamą, ale nie zawsze mamy do czynienia z młodymi mamami, a bardzo często są to ludzie na przykład biznesu, bardzo często są to ludzie, którzy po prostu bardzo dużo pracują, jakby bardzo dużo czasu poświęcają na pracy, pracy umysłowej, nie? Co w konsekwencji prowadzi w sumie do braku snu. Zresztą muszę Wam powiedzieć, że każda z tych osób Gdy um, zaczynam ich pytać na temat stylu, jakby analizować ich styl życia, po prostu w ogóle nie widzi żadnego problemu w tym, że nie dosypia. To w ogóle nie jest w ich kategorii, w ogóle w ich myśleniu to, że brak snu może być tutaj jakąkolwiek przyczyną. I to jest chyba najciekawsze, że te wszystkie rzeczy, te wszystkie przypadki, w których już pracowałam przez ostatnie parę lata i które, możemy powiedzieć, naprawdę zakończyły się no, w większości happy endem, naprawdę. To było, zaczynało się od tego, że musieliśmy, że tak po prostu musiałam uświadomić rolę snu, rolę ilości snu, rolę jakości snu, głębokości snu. Było potrzebne co? Wiedza. To co zawsze. Posłuchajcie, jeżeli nie mamy wiedzy, jeżeli nie mamy wiedzy na dany temat, to po prostu giniemy z braku poznania, jak mówi moja mądra księga, prawda? Ale nie tego poznania, wiecie, w Wielkopolsce, nie? <laughs> Tylko tego tu, między uszami, nie? I znowu trzeba było zalecić jakąś książkę do przeczytania. Trzeba było po prostu wprowadzić nowe dane tutaj, nie? Na ten twardy dysk. I rzeczywiście okazało się, że gdy te osoby zaczęły wprowadzać zmiany w ilości snu, w zadziwiający sposób obniżony nastrój, napady paniki i tak dalej, i tak dalej, po prostu kończyły się. W praktyczny sposób, na przykład w tym przypadku, o którym mówię, tej młodej mamy, skończyło się to tak, że po prostu mąż spał z dzieckiem i on po prostu przejął jakby na ileś tam nocy kontrolę, a potem jeszcze przyjechała mama do tej osoby, która no, w ofiarny, dobry sposób, kochana mama zajęła się dziećmi w nocy, tak aby córka mogła odpocząć po w sumie trzech latach takich rwanych nocy, bo najpierw było jedno dziecko, potem była ciąża, potem było drugie dziecko. No, yy, można sobie wyobrazić, nie? Bardzo często jest tak, że dzieci się w pewnym sensie, w pewnym momencie normują i nie zawsze jesteśmy wydani na takie pasmo, no, taki obstrzał <laughs> bezsen-, bezsennością, ale niestety takie sytuacje się zdarzają i wtedy trzeba się po prostu zachować jak? Adekwatnie. Po prostu adekwatnie. I teraz muszę wam powiedzieć, że sen po prostu powoduje, że nasz mózg się regeneruje. To jest ten jedyny czas, kiedy nasz mózg polega regeneracji. No i ostatnio czytałam trochę na ten temat. I mamy takie dwie fazy. Mamy fazę N R E M i mamy fazę R E M. Tak? Czyli nie Rapid Eye Movement i Rapid Eye Movement, tak poetycznie to nazwali badacze.
Czyli ta Rapid Eye Movement to jest taka faza, w której my ruszamy więcej gałkami ocznymi, zewnętrznie to tak widać, ale chodzi o to, że wtedy mamy w fazie, tą fazę marzeń sennych. I teraz jedna faza powoduje, że sen się porządkuje, a druga faza, tak w dużym uproszczeniu, bo czytałam taką książkę, wiele publikacji na ten temat czytałam, a jedna faza powoduje, że mózg się porządkuje, a druga faza, że mózg się regeneruje. I potrzebujemy dramatycznie obydwu tych faz snu. I teraz, jeżeli mamy krótki sen na przykład, nie, te parę godzin, bo tutaj teraz są takie mody, że to wystarczy spać pięć godzin, wystarczy sześć godzin, a tak, a śmak i owak, posłuchajcie, no ym, naprawdę y, totalne bzdury, ponieważ tak naprawdę y, te badania, które są takie wiarygodne, które są prowadzone przez dwadzieścia i dłużej lat, pokazują, że naprawdę każdy z nas potrzebuje te siedem, osiem, a niektórzy mają nawet większe zapotrzebowanie na sen, bo te rzeczy kształtują się indywidualnie. I teraz, jeżeli my skracamy sen z jakiegoś powodu, to na początku mamy więcej tego snu N R E M, czyli tego, tego takiego porządkującego, tak? Dopiero pod koniec snu, tych, nie wiem, siedmiu, ośmiu godzin, mamy więcej fazy, tych faz tego Rapid Eye Movement, czyli tych faz, w których sen się już, y, mózg się bardzo, bardzo, bardzo regeneruje. Oczywiście w dużym, ogromnym uproszczeniu. I teraz zobaczcie, jeżeli my skrócimy sen z jakichś powodów, nie, to odpada nam ta faza, która najbardziej nas regeneruje. I teraz no, nie da się tego niczym innym zastąpić. Po prostu robiono badania, co robią tabletki nasenne. No tabletki nasenne generalnie wycinają właśnie tą fazę regenerującą. Nie? One nas może uśpią i zetną i oczywiście czasami są potrzebne. I wierzcie mi, widziałam bardzo wiele sytuacji, w których ludzie naprawdę potrzebowali tabletek nasennych przez jakiś czas. Ale, ale naprawdę to nie jest rozwiązanie. Nic nie zastąpi tego naturalnego snu. Dodam też, że do tabletek nasennych zazwyczaj się przyz-, uzależniamy się od nich po dwudziestu paru dniach. Więc zazwyczaj, gdy zaczynamy je brać i bierzemy je przez dłuższy czas, no to raz, że musimy zwiększać dawki, dwa, że po prostu no, bardzo jest nam wrócić do tego normalnego, fizjologicznego snu. Oprócz epizodów, kiedy naprawdę zaleca się branie tabletek. I tutaj dodam, że oczywiście psychiatrzy w to wkraczają, z tym, że dodam, że no tutaj warto pamiętać o tym, że jeżeli pójdziesz dzisiaj do lekarza pierwszego kontaktu i masz pro-, masz problemy ze snem, to nikt absolutnie cię nie zapyta, dlaczego ty masz problemy ze snem, tylko dostaniesz receptę na piguły. No może jakiś mądry lekarz zapyta, ale ja się z tym często nie spotkałam. Najczęściej widzę takie scenariusze, że ktoś idzie do psychiatry, udręczony bezsennością, idzie do, do, idzie do do lekarza pierwszego kontaktu, dostaje od razu tam, wiecie, jakąś tam, jakieś tam piguły i właściwie nikt nie wnika, dlaczego ta osoba popadła w bezsenność. I tutaj jest zadanie terapeutów, psychologów, trenerów snu, bo też już są tacy, którzy wtedy analizują cały styl życia, bo na jakość naszego snu po prostu wpływa nasz styl życia. I tutaj w przypadku tym, o którym Wam tutaj opowiadam o tej, w tej historii, gdzie no, ta osoba, z którą rozmawiałam na konsultacjach, miała już ataki paniki, no po prostu ewidentnie rozwijające się w, taką, w takim kierunku już jakiegoś rodzaju naprawdę głębszego zaburzenia, wiem, psychozy czy coś takiego, e, zaburzeń lękowych bardzo mocnych. No nie dotarła do, do, do psychiatry, bo się nie złożyło, ale wyobraźcie sobie, gdy zaczęła po prostu normalnie spać i pospała przypilnowana przez męża, z którym też porozmawiałam, i koleżankę, z którą rozmawiałam, potem przez mamę, która przyjechała, że tak powiem, na ratunek przez ocean do niej, okazało się, że te wszystkie zaburzenia cofnęły się błyskawicznie. Czyli wygląda na to, że gdyby trafiła do psychiatry, zaczęłaby brać tabletki, które musiałaby brać naprawdę przez dłuższy czas i gdyby pozostała w tym stylu życia, prawdopodobnie te tabletki pomogłyby w jakiś na pewno ograniczony sposób, ale też wszystko ma swoje skutki uboczne. Wystarczyła prosta zmiana stylu życia. I muszę Wam powiedzieć, że z tym spotykam się bardzo często, bardzo często, z takim niechlujstwem i brakiem wiedzy. Bardzo często moi klienci, którzy cierpią na obniżone stany nastroju przy okazji różnych innych rzeczy, dodam zazwyczaj, gdy ich pytam, ile śpią, to mówią, a no nie, no ja to tak różnie, nieraz sobie tak idę do dwunastej spać, a do pierwszej, a czasami śpię cztery godziny, a czasami tyle. I potem, posłuchajcie, no drzewo poznajemy po owocach, tak? I mamy dokładnie właśnie takie owoce, czyli mamy problemy z nastrojem, mamy problemy, ca-, wiecie, no, z funkcjo-, po prostu z funkcjonowaniem, z koncentracją, mamy problemy z pamięcią. No, dzieje się tak dużo różnych rzeczy z tym biednym mózgiem, słuchajcie, który nie ma czasu, żeby się zregenerować, to jest szok. I muszę Wam powiedzieć, że właśnie dokładnie tak to się dzieje. Dlatego też myślę, że warto dbać o sen i warto mieć taką podstawową wiedzę na temat tego, w jaki sposób powinniśmy funkcjonować, aby utrzymać zdrowie psychiczne, dobry nastrój, dzięki właściwej ilości snu, która powinna być indywidualnie dopasowana.
Kochani, to na tyle. Proszę Was oczywiście o łapkę w górę, proszę Was, zostawcie subskrypcję, naciśnijcie dzwoneczek i napiszcie mi w komentarzach, jak sen wpływa na Wasz nastrój. Czy musieliście kiedyś zmienić swój styl życia, aby być w lepszym nastroju i czy dotyczyło to między innymi chodzenia spać. Dziękuję Wam bardzo, do usłyszenia. Hej!